Siema! Gucio to jeden z największych polskich streamerów. W ostatnim czasie sporą popularność przyniosło mu to, że podzielił się z widzami, że interesuje go herpetologia, czyli nauka o płazach i gadach. Może to brzmi dziwne, ale faktycznie w ostatnim czasie Gucio streamował, jak obserwuje przez ponad dwadzieścia cztery godziny dwie żaby i robi wszystko, żeby ich nie skrzywdzić. Było to bardzo ciekawe, no i też postać Witka jest taka, że sprawił, że było to bardzo przejmujące. Także jeżeli kogoś z Was interesują żaby, jak najbardziej polecam odwiedzać e, Gucia na serwisie Twitch. Natomiast ja chciałem wam opowiedzieć historię, jak Gucio pokonał prawdziwego szachowego bossa. Miało to miejsce w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Gucio ranking tysiąc mierzył się z Hikaru Nakamurą. Ale zapewne domyślacie się, że musiał być jakiś haczyk. I faktycznie był to turniej tak zwana ręka-głowa. Twitch Rivalsy zorganizowały turniej ręka-głowa, gdzie dwóch Polaków w teamie, czyli Gucio oraz Jaskółka, mierzyli się z innymi zawodnikami. Całą serię możecie znaleźć na kanale, na dole postaram się to zalinkować. Natomiast w jednej z partii graliśmy z drużyną Hikaru Nakamury, gdzie grał Hikaru Nakamura oraz X Q C, czyli chyba najpopularniejszy aktualnie streamer w Ameryce, może i na świecie, nie wiem. Ręka-głowa wygląda w ten sposób, że ja mówię, jaką figurą zawodnik ma się ruszyć, a on musi wykonać ruch, ale nie wie, o co dokładnie mi chodziło, także powiem wam, przeanalizuję partię i powiem, o czym mniej więcej myślałem. Natomiast serio, według mnie osobiście seria Ręka-Głowa z Guciem to jest jedna z lepszych serii, jakie się pojawiły na kanale, także no, możecie sobie P O V obejrzeć. Natomiast oczywiście mierzyliśmy się z nimi, trzeba było zagrać, ja powiedziałem pionek, mieliśmy przygotowane, że debiuty gramy na spokojnie, także E cztery, E pięć, tutaj y, wyprowadziliśmy cztery skoczki, nastąpiło goniec C cztery, goniec B cztery, D trzy, bicie, bicie, D pięć, bicie, bicie. Do tego momentu nie było żadnych kłopotów, ponieważ ja cały czas mogłem mówić daną figurę i wszystko było git. Tutaj, jak powiedziałem, pionek, wiedział on, że musi zbić. Natomiast zaczęły się problemy w tym miejscu, ponieważ ja powiedziałem goniec i chodziło mi o ruch goniec D dwa. Sensowny ruch, wyprowadzamy gońca, ten goniec będzie tutaj strzelał, broni pionka, wszystko jest git. Ruch goniec B dwa też byłby spoko, ważne, żeby obronić tego pionka. Natomiast Gucio niestety zdecydował, że no skoro goniec, no to trzeba bić. Nastąpiło bicie, pionek C cztery, hetman A pięć, goniec D dwa, hetman A trzy, H trzy roszada, roszada, wieża E osiem, wieża E jeden. Póki co wszystko jest ok, przeciwnik ma delikatną przewagę z tego względu, że on ma pionka w centrum, a my nie mieliśmy pionka w centrum. Natomiast obiektywnie na takim poziomie, gdzie X Q C ma ranking tysiąc, Gucio ma ranking tysiąc, a ich mózgi mają trochę wyższy, no to nie powinno to stawić, sprawiać jakiegoś wielkiego problemu. Przeciwnicy zagrali ruch goniec F pięć, znowu bardzo sensowny ruch. No i tutaj pojawiły się pierwsze kłopoty, ponieważ najlepszy ruch, jaki można zagrać, to jest hetman C jeden. I ja, jeśli dobrze kojarzę, myślałem o tym ruchu.
Tylko że powiedziałem hetman, no i hetman C jeden chodzi o to, że jak nastąpiłaby wymiana, no to wymieniamy i spoko. Pozbyliśmy się aktywnego hetmana, możemy atakować po linii A, wszystko jest w porządku. Natomiast jakby przeciwnik gdzieś odszedł, no to zawsze możemy zagrać wieża B jeden, hetman B dwa, atakujemy, wszystko jest spoko. Natomiast to jest bardzo trudny ruch, to znaczy prawdopodobnie wielu z was na rankingu tysiąc, mając tutaj zagrać ruch hetmanem, zagrałoby tak jak Gucio, czyli hetman E dwa, no okej, natomiast tutaj e, przeciwnicy zagrali wieża E sześć. Domyślam się, że Hikaru powiedział wieża i liczył na to, że nastąpi wieża D osiem, natomiast X Q C chciał już atakować i nastąpiło wieża E sześć. Wieża B jeden, znowu trudny ruch. Ja chciałem, żeby, w sumie nie wiem co chciałem, żeby zagrać, być może wieża ta na B jeden, żeby potem zagrać tutaj. Natomiast Witek nie chciał stracić tego pionka, więc zagrał wieża B jeden i zaraz zaczęły się bardzo duże dymy. Przeciwnicy obronili pionka, my gramy wieża B trzy, przeciwnik odszedł hetmanem. Zagraliśmy goniec C trzy i wywieramy bardzo dużą presję. Wieża E osiem, skoczek G pięć. Mój plan był taki, żeby tego skoczka ustawić na E cztery. Więc nastąpiło wieża G sześć, powiedziałem skoczek, Witek zagrał skoczek E cztery, nastąpiło hetman E sześć, skoczek G trzy i naprawdę w tym momencie wydawało mi się, że mogą być dość duże kłopoty. Dlaczego? Ponieważ jest bardzo dużo presji. Jak się tak zastanowicie, no to nawet goniec H trzy tutaj jest bardzo silny. To znaczy takiej pozycji w takiej realnej grze nie chciałbym dostać, mając naprzeciwko siebie Hikaru Nakamurę, aczkolwiek no z drugiej strony, biorąc pod uwagę, że był też X Q C, trudno byłoby im pewnie atakować. Ja bym powiedział hetman, poszłoby hetman F trzy, no i nigdy tutaj żadne sztuczki nie przechodzą. Także Hikaru pewnie też to widział, ale zdecydował się, że na spokojnie. Jego plan był prosty. Powiedzieć hetman, hetman pójdzie na F sześć, bo trzeba bronić tego gońca, no i cokolwiek ja tutaj zrobię, przeciwnik odejdzie gońcem i jest gitara. Tylko kłopot jest taki, że gdy X Q C usłyszał ruch hetman, to nastąpiło hetman D sześć. I ja teraz bardzo mocno modliłem się, powiedziałem skoczek i liczyłem tylko na to, że Witek zobaczy. Bo mógłby sobie pomyśleć, zagramy skoczek E cztery, zaatakujemy hetmanem, wszystko spoko, ale on zobaczył, zbił, mamy figurę więcej i wydaje się, że nie może stać się nam nic złego. Ale stało się już bardzo szybko, ponieważ nastąpiło skoczek E trzy. Dużo lepiej było wrócić skoczkiem na G trzy, przymknąć tę linię, ale też nie martwić się o to, że ten skoczek może być obiektem ataku, bo wyobraźcie sobie, że po skoczek E trzy mamy kłopoty. Po ruchu skoczek D cztery. Są widełki, nie możemy tego zbić, bo następuje tutaj i jest związanie. Pewnie bym powiedział jakiś skoczek, ale koniec końców taka pozycja byłaby dla nas przegrana. E, dlatego nie chciałem tego bić, no i zdecydowałem, że okej, odejdźmy hetmanem, przeciwnik to zbije, no i jak my zbijemy, wszystko jest spoko, więc powiedziałem hetman.
I Gucio odszedł hetmanem na D dwa. I wydaje się, że no okej, normalny ruch. Ale niestety zostało podstawione skoczek F trzy. Skoczek F trzy, no i po król F jeden tracimy. Mamy dwie figury za hetmana, bardzo ciężka pozycja do grania takiego ogólnie, nie? Więc tragedia. Natomiast X Q C też ranking tysiąc, on nie jest arcymistrzem. Zagrał skoczkiem tutaj, żeby zrobić widełki, więc po odejściu usłyszał skoczek i nastąpiło skoczek B trzy. E, ja powiedziałem pionek, nastąpiło odbicie tym pionkiem. Wolałbym, żeby nastąpiło bicie tym pionkiem. Zauważcie, potężny trójkąt, nie, gdzie trójkąt? Romb, e, ale i otwarta linia. Natomiast to też ma sens, oczywiście naprawiamy sobie e, pionki. Hetman G pięć. Wydawało się, że tu nie może stać się już nic złego. Wieża E jeden, no i agresywne E cztery. Nastąpiło bicie, bicie i zdałem sobie sprawę z tego, że wcale tak łatwo nie jest. To znaczy, powiedziałem wieża, wieża sobie odeszła na D jeden, yy, wieża poszła na D sześć, nastąpiło hetman C dwa, bicie, bicie. Mamy dwie lekkie figury w zamian za wieżę, ale obiektywnie pozycja jest dużo prostsza, szczególnie z takiego praktycznego podejścia, ponieważ zauważcie, gdy gramy ręka-głowa, jeżeli ja powiem goniec, to on się musi ruszyć gońcem. Jak powiem skoczek, to on się musi ruszyć skoczkiem, więc tak jakby ucina się połowa rzeczy. Jak przeciwnik dostanie wiadomość wieża, to tą wieżą musi się gdzieś ruszyć, nie? No i musi kombinować. Więc nastąpiło H sześć, groził mat, ja liczyłem, że wiecie, będzie jakiś hetman, hetman sobie gdzieś pójdzie i dostaną mata. Natomiast nastąpiło H sześć na spokojnie, no i tutaj obiektywnie rzecz biorąc popełniłem błąd. To znaczy to, co powinienem powiedzieć, prawdopodobnie to jest albo goniec, albo w ogóle król. Natomiast ja powiedziałem hetman. Nastąpiło hetman D siedem i okazało się, że podstawiliśmy taktykę. Podstawiliśmy taktykę, wieża E trzy, najlepsze co możemy zrobić to zbić, zbić, odejść sobie królem. No i jak oponent to zbije, gramy sobie taką pozycję, która obiektywnie jest remisowa. Być może potoczyłaby się w jedną albo w drugą stronę, ale obiektywnie była remisowa. Natomiast ja wymyśliłem najlepszą linię komputera. W sensie, jak sobie sprawdzicie z komputerem, to to, co ja zaproponowałem, to było y, najlepsze. I jeżeli byście chcieli obejrzeć P O V, to zobaczycie, że ja faktycznie tam miałem dobry plan. A mianowicie ja sobie pomyślałem, że powiem hetman, bo ten hetman musi dać szacha. W sensie zauważcie, no jak ten hetman się wróci gdzieś, no to bez sensu, no bo stracimy figurę. Więc ja chciałem, żeby Gucio dał szacha. Teraz, jak nastąpi król H siedem, to dopiero teraz gramy goniec D dwa, no i plus jest taki, że ten goniec atakuje tutaj hetmana i wieżę. No i jak ta wieża by się gdzieś ruszyła, no to bijemy tu. Natomiast okazuje się, że najlepszym ruchem tu jest wieża E osiem, bicie, no i oczywiście Hikaru to widział wszystko, ja nie widziałem. Tylko kłopot jest taki, A i jeszcze dodam, że początkowo zagranie ruchu goniec D dwa nie działa, bo przeciwnik ma hetman E siedem. I to jest proste, w sensie gdyby tutaj Hikaru usłyszał, znaczy gdyby Hikaru powiedział hetman, no to myślę, że X Q C by złap, znalazł hetman E siedem z podwójnym atakiem tutaj i obronieniem wieży. Dlatego zdecydowałem powiedzieć hetman, natomiast hetman niestety wrócił na D dwa. No i teraz pozycja jest niestety, ale przegrana. To, co czarne muszą zrobić, to odejść wieżą, no i tyle, bo ten hetman jest broniony. Miałoby to jakiś sens, gdyby hetman nie był broniony, chociaż i wtedy prawdopodobnie to jest pozycja wygrana. Dlatego Hikaru Nakamura powiedział rook, a X Q C znalazł kombinację i zdecydował się zagrać na H trzy. Nie mogę tego zbić, ponieważ jest związane, hetmany na siebie patrzą i teraz to był moment, w którym serce zaczęło naprawdę dużo mocniej bić, ponieważ zdałem sobie sprawę z tego, że jest to po prostu wygrana pozycja. Powiedziałem hetman, mam G pięć. I teraz jak przeciwnik odbije, to ta pozycja jest prosto wygrana. Wydaje mi się, że tak czy siak Hikaru powinien na to iść, ponieważ dyrygować nie jest wcale tak łatwo w takiej pozycji. Natomiast obiektywnie byśmy to raczej wygrali. Natomiast Hikaru stwierdził, że lepiej zostać z wieżą, zdecydował się zagrać wieża C osiem, yy, wieża C trzy. Natomiast tutaj nastąpił szach, hetman C siedem, wieża C jeden, król H dwa i wydawało się, że tu już nic złego się nie stanie. Powiedziałem hetman, nastąpiło bicie pionka, wieża F dwa. Ja powiedziałem hetman i zdałem sobie sprawę z tego, że tutaj można zbić tego pionka. I Gucio mógł sobie pomyśleć, że zbije darmowego pionka, bo ta wieża mógł jej nie zauważyć. Ale na szczęście kamień z serca, yy, nastąpiło bicie hetmanem, nastąpiło wieża A dwa, no i teraz powiedziałem tylko pion, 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 hetman, pion, yy, hetman. Wszystko luzik, aczkolwiek wiecie, na poziomie tysiąc czasami pojawiają się błędy, czasami trudno jest zamatować. Więc tutaj stwierdziłem, że okej, damy jakiegoś szacha, tutaj powiedziałem hetman, liczyłem na jakiegoś takiego szacha, ale okej. Nastąpiło hetman F osiem, no i po kilku szachach stwierdziłem, dobra, puszujemy. Powiedziałem pionek. A Gucio zagrał tym. W sytuacji, w której mógł puszować pionka, on zdecydował się zagrać ruch G trzy. Najbardziej absurdalny ruch chyba w tej partii. Przeciwnik zagrał H cztery w ogóle, więc nastąpiło bicie, bicie i teraz, jak już powiedziałem, pionek, plus był taki, że nie było innych pionków, więc Gucio znalazł. B cztery, F trzy, push, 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 dwa hetmany, ale potem, kurczę, no wiecie, łatwo jest się pomylić. Hetman, y, znaczy F dwa, powiedziałem hetman, bo zauważyłem, że nie ma mata. Nie ma pata. Tutaj powiedziałem hetman, Tu i jeszcze ostatnie dokładne posunięcie. Bo oczywiście jest tutaj mat na kilka sposobów. Mogę dać szacha tu i tu, ale można się pogubić. Można dać jakoś w jakiś sposób pata. Dlatego w tej pozycji powiedziałem król. Król zbił pionka, przeciwnik poszedł na jedyne pole, na które mógł iść. Ja nastąpiło hetman H cztery i w taki sposób Gucio, sympatyczny Witek, zrobił coś, czego nie potrafił zrobić wczoraj, a mianowicie pokonał bossa. Pokonał bossa, pokonał Hikaru Nakamurę. Cieszę się, że mogłem go w tym trochę poinstruować. Cały turniej był wspaniały, yy, poszło nam dobrze. No, będziecie mieć na dole linki, albo link do pierwszej partii, albo do partii z Hikaru, obejrzyjcie sobie całość. Także mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Zachęcam do odwiedzania mnie, zachęcam do odwiedzania również Gucia, bo jest fajnym gościem. A tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Elo!